Dzień dobry, ja nazywam się Jacek Sen, jestem współwłaścicielem firmy piszącej oprogramowanie dla biznesu. Tak jak wielu ludzi w Polsce, również my zastanawialiśmy się, jak możemy teraz pomóc i przygotowaliśmy aplikację, którą chcieliśmy udostępnić za darmo wszystkim instytucjom, które będą zainteresowane. Zastanawialiśmy się, jakie są w tej chwili problemy i jakie problemy będą się pojawiały w najbliższym czasie. I wydaje nam się, że będzie to problem z szybkim przekazywaniem informacji. Wiem też, że stacje sanitarno-epidemiologiczne są dosyć mocno obciążone w tej chwili. Jest bardzo dużo zgłoszeń. Wiem, że są problemy z dodzwonieniem się, dlatego nasza aplikacja może ten proces usprawnić. Jedną z funkcji aplikacji jest właśnie kolejkowanie zgłoszeń, czyli osoby mogą zarejestrować się w aplikacji i wysłać zgłoszenie do konkretnej stacji sanitarno-epidemiologicznej albo do dowolnej innej instytucji. Dzięki temu nie ginie informacja. Widać, jaka jest kolejka zgłoszeń, widać status tych zgłoszeń, widać historię. Osoby zgłoszone, jeżeli zostaną poddane kwarantannie, to również jest ta informacja w systemie. Jest rozsyłany mailing do wszystkich osób zainteresowanych. Inną funkcją aplikacji jest ogólna informacja o aktualnym stanie pacjentów w danym rejonie. Czyli widać, ile jest osób z podejrzeniem o zachorowanie, ile jest chorych, ile wyleczonych. Zwracaliśmy też uwagę na uprawnienia, czyli osoby zgłaszające widzą swoje zgłoszenia. Osoby na przykład w stacjach sanitarno-epidemiologicznych widzą te zgłoszenia, które są kierowane do stacji. Zadbaliśmy też o anonimizację danych, czyli jeżeli osoba obsługująca nie musi znać dokładnych informacji o pacjencie, to widzi tylko numer ID i takie podstawowe informacje o zgłoszeniu, natomiast nie jest w stanie na podstawie tych danych wskazać konkretnej osoby. Aplikacja jest szyfrowana, w tej chwili pracuje na naszych serwerach. Nie wiemy, ile osób się zgłosi, ile instytucji będzie zainteresowanych. Napisaliśmy ją w ten sposób, że gdyby wymagała obsługi wielu ludzi, wielu zgłoszeń, to jesteśmy w stanie przenieść ją szybko do chmury.
co znacznie usprawni skalowanie samej aplikacji, będzie w stanie obsłużyć bardzo wiele zgłoszeń. To jest wymagane z Państwa strony. Z Państwa strony wymagana jest chęć współpracy. Aplikacja w samej obsłudze jest banalnie prosta. Wszystko działa przez internet, wystarczy przeglądarka. Jesteśmy w stanie udzielić przez na przykład Skype'a szkolenia osobom, które miałyby obsługiwać aplikację w danej instytucji. Takie szkolenie to chyba maksymalnie pół godziny i można rozpocząć pracę z aplikacją. Na końcu filmu zamieścimy kilka screenów z aplikacji, tak abyście Państwo mogli zobaczyć, o co dokładnie chodzi. No i jeżeli uznacie Państwo, że ta aplikacja może w czymś pomóc w Waszych działaniach, to proszę o kontakt. Też na dole, na końcu filmu podamy informację, jak się skontaktować z nami. No i tyle. Do zobaczenia i powodzenia. Trzymajcie się. Przepraszam też za jakość i może mało profesjonalne nagranie, ale robię to po kilku dniach ciężkiej pracy. No i oczywiście z domu. Trzymajcie się, do usłyszenia.